Białe kłaczki, ale na taśmie, kilka dosłownie dostępnych sztuk. E, Dojechał do nas jeden karton e, modelu na taśmie, ale na taśmie uniwersalnej, bo mamy tutaj te żyłki z tyłu, czyli taśmę przelotkową, mamy tunel, mamy również, tutaj możemy upiąć na agrafki bądź żabki, jest też taśma do zmarszczenia oczywiście, no i piękny model białych kłaczków, o który tak często pytacie, no a na taśmie pojawia się u nas po raz pierwszy, niestety na razie w ograniczonej ilości, e, także jeśli ktoś chce zamówić, piszcie do nas es em esy, numer telefonu macie u góry. Przypominam, cena tych zasłon to jest dziewięćdziesiąt dwa złote za sztukę, rozmiar sto czterdzieści na dwieście siedemdziesiąt centymetrów wysokości. Możecie u nas skrócić takie zasłonko firanki na dowolny wymiar. Koszt skrócenia jednej sztuki to jest szesnaście złotych. Oprócz es em esów możecie też pisać do nas na Messengerze, WhatsAppie czy TikToku. Zapraszam do zakupów, do obserwowania profilu, tam więcej propozycji dekoracji.